Nami kolejne emocje, już stoją nieruchomo, już pod taśmą. No i wystartowali. Kto najlepiej? Okoniewski czy Krzyżaniak? A jednak Zielonogórzanie. Jacek Gollob przy krawężniku. Kłopot wyprzedzi Krzyżaniaka. Znów Zielonogórzanie na pierwszej i na trzeciej pozycji, choć Krzyżaniak wywozi tam Grzegorza Kłopota i karambol w drugim łuku. Atak Krzyżaniaka bezpardonowy. Ciekaw jestem, jak zinterpretuje tę sytuację sędzia. Ale to nie jest ważne. Ważne, żeby obaj fajterzy, aby obaj wojownicy już za chwilę podnieśli się z toru. Krzyżaniak podrażniony tą przegraną walką na łokcie z popularnym Okoniem w pierwszym łuku. Zaatakował ostro, może zbyt ostro, ale nie chcę być tutaj nieobiektywny, nie chcę oceniać tej sytuacji. Kilkadziesiąt metrów dzieli nas od tego miejsca. Być może Państwo widzieli lepiej za okiem naszej kamery. Oko ludzkie jednak bywa zawodne. Ja wstrzymam się z opinią, wstrzymam się z wydaniem tutaj jakiegoś werdyktu po tym, jak uczyni to osoba do tego uprawniona, a więc sędzia dzisiejszych zawodów. Teraz najważniejsze, aby i Krzyżaniak, i Grzegorz Kłopot, bo o to w sporcie chodzi, podnieśli się z toru i jeszcze nas swoją walką dziś wspierali, dziś kibiców zielonogórskich cieszyli swoją jazdą. A więc poczekajmy jeszcze chwilę.